Więc tak, nie miałam dzisiaj nagrywać odcinka, ale pomyślałam, że nagram, ponieważ dzisiaj, jak większość z Was pewnie wie, jest Noc Hakerów i wszyscy się ubierają w najgorsze ciuchy, jakie mają, i pomyślałam, że ja też się w takie ciuchy ubiorę. Taka moja pierwsza noc hakerów, bo wiem, że jest dzisiaj ta noc. Więc zaloguję się i zaraz do Was wracam. Okej, już jestem. Dobra. Co tu ciekawego? Więc się ubiorę najbrzydziej, jak tylko, tylko mogę. Ponieważ no jednak trochę się boję o moje konto. Marta się nie boi, ale ja się, powiem Wam szczerze, boję. Bo nie jestem pewna, co tu się stanie i wolę nie ryzykować, więc po prostu najlepiej będzie, jak się przebiorę w najgorsze ciuchy, jakie będę miała. I jutro się przebiorę znowu w ładne ciuchy, dla mnie ładne, nie wiem, czy komuś też podobają, ale mi się podobają, to jest najważniejsze. Więc okej. Coś tutaj musi być brzydkiego, a ja mam takie coś brzydkiego, już wiem, słuchajcie, się przybiorę tylko brzydko, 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 brzydko. Mega pewnie wszyscy pomyślą, że takie oh my god. Nie wiem, albo fuj. A wezmę to. Się ubiorę tak brzydko i wszyscy tak będą myśleli, wiecie, że tak o, tak brzydko się ubrała. O, tak brzydko się ubrała, tak pomyślą wszyscy, nie wiem. Jakby co, to sam od mojej, nie Witki, tylko takiej dziewczyny, nie pamiętam już, to jej za to dziękuję. Nie, że one są brzydkie, tylko po prostu, no, chodzi o to, że po prostu je ubiorę, bo te bardziej pasują do tego, te trochę też bardziej, to trochę też inaczej. I po prostu te takie trochę nie pasują, moim zdaniem, takie, nie, bo te kolory i w ogóle, także dlatego ubiorę te. I teraz buty, jakieś takie najbrzydsze buty, czy ja mam jakieś brzydkie buty? Ej, szczerze, ja tak nie mam brzydkich butów, bo mi się te też podobają. Nie mam nic do tych butów, mi się podobają. Moim zdaniem te są najbrzydsze, te mi się najmniej podobają, kiedyś mi się tak podobało, a teraz mi się tak nie podobają zbytnio. A ja właśnie chcę, jak to wygląda? Aha, to takie nie jest aż takie fajne, myślałam, że to jest takie fajniejsze. Dobra, więc wezmę gumę i to, nie, gumę nie chcę. Gumę nie chcę, słuchajcie. Fryzura jakaś najbrzydsza. Więc wezmę sobie taką, może taką bym mogła, albo taką bym mogła wziąć, albo taką. A nie, wezmę taką, niech będzie. Będę bardzo, bardzo jestem brzydko ubrana, to chodzi. O to mi właśnie chodziło, żebym była tak brzydko, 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 brzydko ubrana. Ha. Brzydko będę ubrana. <laughs> Ja taka jestem głupia. No, taki krótki filmik. Jak widzicie, jestem tak brzydko ubrana. Myślę, że mi konta nie skakują i Marta się nie boi. Jak widzicie, jest dostępna tutaj Madzia. Ale ja się trochę boję, więc wolałam się najbrzydziej, brzydziej po prostu ubrać. I jest git, słuchajcie, powiem wam, mam 181 znajomych.
I ja mam tylko 110 VIP-ów i dzisiaj jeszcze było 118 bodajże i to tak szybko każdy traci po prostu VIP-y, nie? No, masakra, masakra, słuchajcie, masakra. Dobra. Więc tak wyglądam. Jestem, słuchajcie, celebrytką, wszystko, nie? Twarz mi się podoba, ale ciuchy, nie, masakra. Ale dobra, jest dzisiaj noc hakerów, więc żeby mi konta nie zhakowali, to właśnie po prostu tak się ubrałam, więc myślę, że filmik Wam się podobał. Jak Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. I nie zapomnijcie o subskrypcjach. Także no, do zobaczenia i do następnego filmiku. Pa, pa!